Tuż za moimi plecami e, znajduje się obiekt sportowy w miejscowości Manasterz. Przypomnę, że jest to stadion imienia Mariana Florka, który w ostatnim czasie został nadany, a ja chciałbym opowiedzieć Państwu o nie wielomilionowej inwestycji, ale też bardzo ważnej, a mianowicie o ogrodzeniu tego obiektu sportowego, które powstało w ostatnim czasie. Jest to zadanie o wartości około stu tysięcy złotych. Oprócz nowego ogrodzenia powstały też miejsca postojowe wzdłuż drogi gminnej. Myślę, że w tej chwili obiekt nabrał takiego fajnego wyglądu i przede wszystkim bezpieczeństwa. Oczywiście chcemy ten obiekt rozwijać. W planach mamy budowę oświetlenia tego stadionu oraz budowę szatni. Także to przed nami. Też warto, korzystając z okazji, powiedzieć Państwu o inwestycjach, które są przygotowywane, przygotowywane w tej chwili, a bardzo istotne dla naszych mieszkańców. A mianowicie powstaje w tej chwili, przypomnę, projekt sieci kanalizacyjnej miejscowości Manasterz, ale również miejscowości Mołodycz, a także dwa takie bardzo ważne szlaki komunikacyjne, w szczególności dla pieszych i dla rowerzystów. Mówię tutaj o ścieżce rowerowej wzdłuż drogi gminnej od miejscowości Radawa do Ryszkowej Woli, ale również o zadaniu, które projektujemy wspólnie ze starostą jarosławskim, a mianowicie ciągu pieszo-rowerowym od miejscowości Radawa do Mołodycza, do Woli Mołodyckiej. Bardzo istotne szlaki pod względem e, turystycznym, ale również przede wszystkim e, bezpieczeństwo dla e, pieszych czy rowerzystów, mieszkańców. W tej chwili również powstaje bardzo istotne zadanie dla miejscowości Zapałów, a też jeszcze niewidoczne, a mianowicie projekt sali Olimpia. Jest to zadanie wielomilionowe, realizowane w systemie Zaprojektuj, Wybuduj. W tej chwili finiszuje projekt. Myślę, że w najbliższym czasie ekipy, ekipy budowlane po uzyskaniu stosownych pozwoleń wkroczą na teren budowy w miejscowości zadań. Naprawdę bardzo istotne to zadanie jest dla mieszkańców, nie tylko dla młodzieży szkolnej, ale również tych starszych osób. Również myślę, że warto wspomnieć o dwóch projektach boisk wielofunkcyjnych, które powstaną. Na razie projekty powstają w miejscowości Mołodycz oraz w miejscowości Szówsko, Krzyżówka. Także przygotowujemy projekty pod dofinansowania. Mam na myśli tutaj przede wszystkim o naszych partnerach i programie Interreg Polska-Słowacja, Polska-Ukraina, ale również, również o środkach pochodzących z K P O.